Siema, w dzisiejszym odcinku ciekawostki z aktualizacji The Chop Shop i napadu na Cluckin' Bell. Rzadko możemy natrafić na pojazd z rejestracją Las Venturas, które są wzorowane na tych ze stanu Nevada. Oznacza to, że miasto to w uniwersum H D nie należy do San Andreas i niestety nie wiadomo, jak nazywa się ten stan w świecie G T A. Podczas tego przerywnika filmowego miała pojawić się postać, która została wycięta z gry.
Relax. Come on, This is just where the uniform come from.
Nadal się ona pojawia, ale poza kamerą i w plikach pozostał jej model oraz ikona rozmowy.
We ain't have my pad, we have yours. Quite frankly, I don't give a damn about your antics out there. In fact, we may be able to.
Przez chwilę możemy zobaczyć Jimmy'ego ze swoim kolegą i tak wyglądają ich modele.
Name this goddamn think he's gotten away with selling drugs in front of that
Usłyszymy, że handlują w tym miejscu od dziesięciu lat, co odnosi się do lat, które upłynęły od roku akcji G T A pięć.
ten years now, in front of the largest department in the city.
Wraz z aktualizacją dodano misję związaną z Yeti i tak wygląda jego model w grze. W plikach na jednej ze skrzyń znajduje się logo gangu, które zostało stworzone na potrzeby serwerów R P. W misji jej nie użyto.
These targets should have an ample supply of weapons and gear.
W aktualizacji spotykamy postać znaną z dodatku do G T A cztery.
Jamal, do this song. Uh, come on, cuz, that song is chuggy as fuck. It's no cap.
Nawiążona również do nazwy misji, w której ją poznajemy, oraz usłyszymy tę samą piosenkę.
Why don't you let me hook you up with something fire, huh? What's chuggy? Jamal, what the fuck do you know? That song is a classic. Now put it on. We rolling, baby. <laughs> You know this one? Before your time, perhaps. You may not believe this, but I too was once a party boy. Yes. But to be caught with your pants off.
Napad na Cluckin' Bell prawdopodobnie jest inspirowany restauracją seriali Breaking Bad i Zadzwoń do Saula, pod przykrywką której również handlowano narkotykami. Bardzo podobne są również pojazdy. W jednej z misji wchodzimy do mieszkania N P C ta, który znajduje się przed kasynem. Rockstar zażartował z tego, że jest on często zabijany przez graczy i umieścił w środku kilka apteczek. Podczas napadu na kasyno również można znaleźć plakaty zachęcające do zbiórki dla niego. Nazwa jednego z samochodów odnosi się do chorób wenerycznych i Rockstar nawiązał również do tego w opisie. Na koniec nawiązanie do zamówienia Big Smoke'a z G T A San Andreas, które możemy usłyszeć pod koniec napadu. A w dzisiejszym odcinku to już wszystko. Dzięki, że oglądaliście. Cześć!
I'll have two number nines, a number nine large.
Mm, my stomach's growling. It's most assuredly the thought of two number nines. That delicious deep-fried meat paste makes me weak.